Widzowie, dzisiaj taka niespodziewana seria, bo to będzie nasza nowa seria z Sons of the Forest. Wiem o tym, że nie nagrałem jeszcze The Foresta, jedynki, i od razu nagrywam Sons of the Forest, ale nieważne. Ja swój jeden zapis mam, więc coś tam będę wiedział. Ale zaczynamy nową grę, oczywiście na normalu. No bo nie będziemy na jakimś trudnym grać, albo na spokojnym to w ogóle, albo na tym. Albo na tym to nie, ale będziemy na zwykłym, normalnym, najzwyklejszym świecie, normalnym zapisie, tak, normalny. I jak się zrespimy w lesie, to będę... Dobra, widzowie, już mamy nasz start. Oczywiście tu leci ten <laughs> pistolet, ten helikopter Path Corporation, Path Corporation. Tam jak widzicie tą czerwoną bojkę, to tak mówię, tam jest pistolet. Ale pewnie większość osób to wie, że tu w tej bojce jest pistolet. I tam jeszcze jest rekin, na którego trzeba uważać. Bo ten rekin lubi trochę podgryzać. Dobra. Widzowie, mamy to. Tutaj musimy ich uratować, ale oni się stali mutantami. Dobra, po co? Ty, bo ja wam już spoileruję wszystko. Ja nie mogę. Dobra, chyba w wodzie się zrespimy. Tak, na plaży się zrespimy. Już widzę, gdzie spadamy. A nie. W lesie jednak. A nie, w wodzie, dobra. Jednak się zrespiliśmy na plaży. Jednak na plaży się zrespiliśmy. Dobra, ale to nie jest źle. Ty wypływaj na brzeg, a nie do helikoptera próbujesz wejść. No dobra, zaczynamy naszą serię. I tak spróbuję, żeby co 3 dni się jakieś odcinki pojawiały. Nie wiem o której godzinie, ale jest tak. Na pewno co 3 dni powinny się filmiki pojawiać. Bo jeszcze wiecie, muszę to zmontować wszystko. Dzisiaj spróbujemy sobie znaleźć pierwsze miejsce na bazę. Bo wtedy, jak znajdziemy pierwsze miejsce na bazie, to super. Ale na razie tam wam zrobię taki gameplay, jak zwykły gameplay, że mało cięć będzie, praktycznie w ogóle. Żeby tu było bardziej Właśnie takie survivalowe. Tu mamy tą babkę, która wyciąga rewolwer i nas nim uderza lufą. Czy tam czymś. Lufą, no to jest lufa chyba, nie? No i tam już mamy Kelvinka. No to bierzemy nasz plecak. Dobra, idziemy szybko uleczyć naszego Kelvinka. W ogóle w jedynce nie ma Kelvina, a w dwójce już jest. To jest akurat fajne. No a ten Kelvin mega pomocny jest. I ja bym se poszedł po właśnie ten pistolet. No bo on mi mega pomoże w walce z kanibalami. Dobra, dobra. Dobra, bierzemy karteczkę i przylepiamy mu. W ogóle widzieliście, że on wyrwał więcej niż w jedną karteczce? Tu jest napisane coś było, ale nie zobaczyłem. Otwieramy ekwipunek. Na razie mamy <laughs> mało rzeczy w ekwipunku. Ale to dzisiaj spróbuję, żeby to się trochę zmieniło. Bierzemy oczywiście. Czyli weźmy sobie od razu to. Dobra, wiem, będzie przybliżać, każdy to wie, może nie każdy. I teraz w tamtą stronę powinniśmy iść. A na razie to ja sobie, poczekajcie, bo muszę sobie ponumerkować. Wiecie, o co mi chodzi, nie? No wiecie, ponumerkować przedmioty jakieś, wiecie. No to dobra, mamy silver tape'a. Mamy <laughs> kolejnego silver tape, znaczy taśmę klejącą silver tape, wszystko to samo. Nieważne. O, mamy karimatę. Karimata czy mata? Dobra, nie wiem, jak to się... O, amunicja 7 mm. I właśnie tego mi brakowało. I właśnie to chciałem zdobyć. A, amunicja do paralizatora. Tam jest paralizator, tu jest taka kopalnia. No i tu jest kopalnia i tam na końcu tej kopalni jest paralizator. Ale pójdziemy do tej kopalni dopiero jak będziemy mieć nowoczesną siekierę. Bo na razie to... I też pistolet, bo na razie to mało co w niej zrobimy.
Bo tak wiecie. Dobra, ja sobie od razu pozbieram patyki. Aby mieć coś na start, jakąś włócznię. Dawać mi badylkę. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, co jeszcze mogę tu zrobić. Bo ja na razie jeszcze na swoim normalnym zapisie to ten. To ja mam tam, no, paralizator, tam byłem dużo w kopalniach. Ale tylko w jednej. Nie wiem, po co są dwa potrzebne, jak i tak tu jeden, a nie. Dobra, trochę, jeszcze sobie zrobimy jedną. Po co mi trzy patyki? What? Co tu się działo? Dobra. Nieważne, co tu się właśnie działo, ale... Dobra, włócznie sobie na dwójkę ustawię. To jest na jedynkę, to jest... Dobra. Czekajcie. Dobra, mamy to. I idziemy w tą stronę. Okej. Dobra. Idziemy w dal. Idziemy w dal. Dobra, nie będę tego śpiewał. Trochę no, zajmie iście. Ja sobie jeszcze pozbieram przy okazji coś po drodze. Mam nadzieję, że zbyt dużo kanibali to tu nie spotkamy. Ja kiedyś myślałem, że to są kanibale, jak pierwszy raz zagrałem w Sons of the Forest. Ale się myliłem. Tu jest wioska kanibali, ale na razie do niej nie idziemy. Na razie idziemy po nowoczesną siekierę. Znaczy współczesna, nowoczesna. Dobra. Otwieramy książkę. Oj, <laughs> przez przypadek włączyłem Escape'a. I nie wiem, czy nie czasem by tu zrobić tej. No jak to się mówi, bazy. Ale jeszcze się na razie wstrzymam, bo na razie sobie... To trochę zajmie te iście do tej kopalni. I nie wiem, czy już szybciej. No, szybciej będzie. Szybciej będzie, jak teraz pójdziemy po pistolet. I od pistoletu pójdziemy do właśnie tamtego miejsca. Czyli idziemy w tamtą stronę. Okej. No dobra, chodźmy. Gdzie to tu zaznacza? O, ej, ciekawe. Dobra, myślałem, że to będzie fajne miejsce na bazę.
A ja zobaczyłem, kto tu jest, tu są TT. To jednak tu nie robię bazy.
Jeszcze się z bazą wstrzymam. Wiadomo, że jak... Co to?
Uuu.
Jak graliście w The Forest, znaczy Sons of the Forest, to napiszcie jakieś porady do Sons of the Forest, bo nie za bardzo w to grać umiem. Może na pierwszym save'ie trochę się nauczyłem. Ale chodź, Stefanik. Ej, ja słyszałem jakieś kroki. Mam nadzieję, że to nie są kurde kanibale. Czy... Nie, że mam nadzieję. Mam wielką nadzieję, że to nie są kanibale. Proszę, nie no. Nie zaatakują mnie, nie? Proszę. Ej, bo wiecie, czy brudne kanibale atakują tak same siebie, jak na przykład te plemienne. Znaczy plemienne nie atakują tak same siebie, tylko czasem jak... Ale jak zobaczę na przykład... Ja na razie nie chcę tego, żeby zabijać tych kanibali, bo będę miał siekierę potem, wiecie z czego? Z keczupu. Nie chcę mówić, bo zaraz mi jeszcze YouTube film wywali. Nie wiem, czy to się da, żeby YouTube tak zrobił. Ale chyba się da. Więc uznajmy, że ketchup. O, grzybki, ale nie będę, bo jeszcze przez przypadek je zjem. A to wyglądało jak na muchomora, bo to był muchomor. <coughs> Sorry, że czasem będę kaszleć, bo mi się trochę kaszle. Ale już w następnym dniu już nie będę tak kaszleć. Dobra. Chodź, idziemy ciągle. Nie. Dobra, nie no. Proszę was, brudne kanibale, nie wyskakujcie z tej kurde. Uch, ominąłem. Dobra, jesteśmy przy plaży. Dobra, jesteśmy już przy plaży. Tu jest dobre miejsce na bazę. Wiem, że pewnie dla was będzie lepiej, jak zrobię w lesie. Ale tu mi się wydaje, że zrobiłem taką tymczasową. A taką bazą, bazą,
bazą, bazą. To ja bym się zajął tak w kolejnym odcinku. Nie wiem. No chyba zajmiemy się taką bazą, bazą w kolejnym odcinku. Ale też sam się nie ma tak jak w pierwszej części, że trzeba tu bazę budować. Bo tutaj nie jest konieczne, żeby robić tu bazę. Tam jest widać obóz, znaczy właśnie ten ponton. A tu nie będę się trochę zbliżał, bo tu jest ta wioska kanibali. I odtąd potem sobie idę w tamtą stronę i będzie bliżej, nie? Chodzi. I tu mam na... Tu będzie chyba dobre miejsce na taką początkową bazę, na tą pierwszą noc.
Mam nadzieję, że pierwszej nocy nie zaatakują, wiecie kto? Kanibale. No bo ja nie wiem, ale pierwszej nocy one nie atakują, nie? Napiszcie w komentarzu, jak wiecie, czy one pierwszej nocy atakują. I tam jeszcze zbierzemy sobie amunicję jeszcze, bo tutaj to można rozwalać, czy nie wiem. I tam jeszcze za tymi kamieniami jest taki gostek, co jest tam garnek i takie fajne itemki. Jakieś itemki, leki. Wiecie, o co mi chodzi. Na przykład amunicja do pistoleta. I tak tam na pontonie jest amunicja do pistoleta. No ale żebyśmy mieli dwie. Hehe. Chodź tu, ptaszur. Dobra, na razie nie będę ptaszura, bo na razie to jak zabiję ptaszura i do mnie przyjdą kanibale, gdzieś tu będą grasować, tak jak zobaczą, że mam, wiecie, z keczupu albo czerwonej farby, no to wtedy mnie zaczną atakować. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jak zobaczę, że mam z keczupu siekierę i ręce, no to one zaczynają atakować. I tu za tymi kamieniami, po co ja zamknąłem to, GPS-a? Tak, już słychać muzę. Tu? Tak, dobra. Sobie pozbieramy. Pyk, pyk, pyk. Leki i tu jest amunicja. A jeszcze mamy dużo amunicji, to ile mamy amunicji? No, jak chodzi o amunicję 10 mm, to mamy ich 10. 10 amunicji 10 mm, 9 mm, sorry. Dobra. Proszę, żeby rekin nie podgryzał mnie. Wiecie co? Ja sobie... Wiecie, co od razu zrobi? Ja sobie bym tu zrobił domek. Znaczy, nie dom, że wiecie, tylko wiecie, zwykły. Z karimaty. Czemu się tej karimaty? Ej, no karimaty się nie da postawić. A, dobra, da się. Mam patyka? Mam, dobra. I sobie od razu zapiszę gierkę. Bo w razie jakby mnie rekin zabił. O, jakbym tu kliknął, ten tak się wkurzył. Bo to jest mój zwykły zapis. Ale nowy zapis i no dobra. Dobra, mamy to. Ty, patykiem da się bić? What? Dobra, od razu se leki wezmę, jakby mnie rekin czasem podgryzał. Dziwne to, że on bierze całe leki, a nie na przykład kilka tabletek, jak to się robi w prawdziwym życiu. Znaczy jedną. Tylko on dostaje już na raz. O, tu jest lina.
Ale fajnie. Dobra, tylko proszę, żeby mnie pierwszego dnia rekin nie zabił. Żebym już pierwszego dnia miał od rekina. Chyba że go pistoletem tam zabiję od razu na miejscu. Ale on przy tym pontonie bardziej grasuje. Niż tak wiecie, jak grasować, że po całym morzu. Tu mnie gdzieś powinien podgryzać, tak? Dobra, na razie jest git. Jest, dobra. Jesteśmy. Dobra, wchodź tu szybciej. Znajdź drużynę B? Czekaj, czekaj, jaką znajdź drużynę B? Ja wiem, że tam widzieliście na zapisie, że ja grałem na customie, bo grałem na najłatwiejszych <laughs> ustawieniach gry, nieważne. I tu... No. I to se podpiszę pod dwójkę, a to pod trójkę. Chyba zabiliśmy rekina. Możemy odpływać. <laughs> Dobra, łatwo. Łatwo z tym rekinem. Dobra, i chyba zaraz, nie wiem ile już trwa ten odcinek, bo nie patrzę na OBS-a. Tylko na Sons of the Forest gram w niego. No ale no mamy już pistolet w pierwszym dniu. To jest na plus. I teraz możemy zniszczyć tą karimatę. Karimatę, matę, karimatę, matę. Matę, karimatę, co? Matę, karimatę, matę, matę, karimatę, karimatę. Nieważne. Ja nie wiedziałem, że 3 strzały na rekina trzeba. Ja myślałem, że jeden. Dobra, nigdy nie zabijałem rekina. Ale nieważne.
Myślę, co tu znowu to jest? A co tylko... O, karimata. A plandeka, nie karimata. Ja nie mogę. Co ja wygaduję? Jaka karimata? Dobra, sprawdzamy, ile odcinków już trwa. Bo odcinek już trwa 24 minuty. Chyba najdłużej to trwała sama podróż tutaj. No ale już znaleźliśmy miejsce na bazę. Tymczasową bazę. Ale napiszcie w komentarzu, czy tu się osiedlać, czy gdzieś tam w lesie. Albo jeszcze możemy w ogóle na drugiej stronie, ale na drugiej stronie jest gorzej, bo na drugiej stronie nic nie ma. Mniej jest takich lokalizacji. A to jest dość dużo kopalń. W kolejnym odcinku może pójdziemy sobie pierwsze do właśnie nowoczesnej siekiery, a potem możemy pójść sobie tam, w tamtą stronę, po właśnie do kopalni, po paralizator i to do nurkowania. Potem pójdziemy do kolejnej kopalni w kolejnym odcinku, bo sama kopalnia nam zajmie pewnie z godzinkę. I potem wtedy pójdziemy do kolejnej w kopalni, w której będziemy mieć pistolet linowy. I pójdziemy po łopatę i po shotguna, bo do shotguna jest potrzebna łopata. Okej. Dobra, i to już na tyle z tego odcinka. Ale już w kolejnym odcinku zrobimy najwięcej. Pójdziemy tu i może nam się uda do kopalni. Ale nie wiem. Bo możemy zrobić tak, że pierwsze będzie, że pójdziemy do nowoczesnej siekiery. Dobra, potem coś to wymyślę. W kolejnym odcinku idziemy po właśnie nowoczesną siekierę i rozbudowujemy bazę, a jeszcze w kolejnym idziemy do kopalni zwiedzać. I tu od razu sobie coś zrobię, bo zanim skończymy jeszcze pełny odcinek, to zanim skończymy odcinek, to sobie... O, gdzie to jest? Dobra, magazyn. Duży magazyn bali. Gdzie? Dobra, ustawiamy sobie takich 3. I w kolejnym odcinku je będziemy zapełniać, a jeszcze tu zrobię jakieś rzeczy, wiecie. Żeby na start gry było już takie dobre. No, żebyśmy już mieli jakieś deski, a tak jak pójdziemy po tą, to po dzisiejszym odcinku mówcie, Ten komentarz, który będzie, napiszcie, jaki chcecie, gdzie się zaosiedlić i ten komentarz, który będzie miał najwięcej lajków, to tam się zaosiedlimy. No to tak, no to koniec na ten odcinek. Ej, da się pająka zabić? Ty! Nie wiedziałem, że pająka się da zabić. Ło. Dobra, czyli narka.